Tego zgłoszenia wynikało, że mężczyzna w mieszkaniu zamknął się ze swoją matką. Z tego zgłoszenia wynikało również, że uruchomiła się czujka gazu. Istniało prawdopodobieństwo, że odkręcił kurki z gazem i ten gaz mógł się ulatniać. Było to zagrożenie nie tylko dla nich, ale również dla mieszkańców tego bloku. W związku z tym tutaj podjęto decyzję o siłowym wejściu do tego mieszkania przy pomocy, przy współudziale tutaj strażaków z Państwowej Straży Pożarnej. Po wejściu do środka mężczyzna, policjanci na początku zauważyli leżącą kobietę, ciało kobiety w jednym z pomieszczeń. Po chwili z innego pomieszczenia wybiegł mężczyzna, który miał w ręku ostre narzędzie przypominające miecz bądź maczetę. Zaatakował w pierwszej kolejności strażaka Państwowej Straży Pożarnej, raniąc go, a następnie policjantów. Policjanci w związku z tym użyli środków przymusu bezpośredniego, między innymi gazu. Natomiast te środki nie przyniosły oczekiwanego rezultatu. Mężczyzna w dalszym ciągu ich atakował tym ostrym narzędziem. W związku z tym policjanci zmuszeni byli użyć broni służbowej. Mamy informację, że ten mężczyzna, używając tego miecza bądź maczety, chciał wytrącić broń z ręki policjanta. Niestety tutaj mimo reanimacji życia tego mężczyzny nie udało się uratować. Aktualnie tutaj na miejscu pracują policjanci z grupy dochodzeniowo-śledczej, z laboratorium kryminalistycznego. Te czynności są wykonywane pod nadzorem prokuratury. W tej sprawie śledztwo będzie prowadzić prokuratura i będzie wyjaśniać dokładne okoliczności tego zdarzenia. Na miejscu są również funkcjonariusze z zespołu z Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie, z Wydziału Kontroli. Również zbierają informacje, będą tutaj sprawdzać procedury, czy wszystko zostało dopełnione.